Siema, to część druga z The Wallsów. Mam nadzieję, że odcinek pierwszy wejdzie na YouTube, bo jeszcze go nie wrzuciłem, od razu nagrywam ten. Robię złoty kilof, żeby nie zmarnować żelaza, bardzo szybko to wszystko płynie. Muszę wszystko szybko zrobić, bo się boję.
To co ty zrobiłeś? Ja złotego jabłka nie mam!
Ale złoty kopie bardzo szybko.
Ojeju!
Ściany upadły. O nie, zabiją nas.
Nie, ja dam radę. Mamy diaksowy miecz, jakbyśmy mieli cały set. Ja mam cały set zaenchantowany.
Tak?
Tylko jeszcze hełm muszę. Mogę ten hełm zrobić, czy ty?
Zrób se hełm. Masz żelazo!
Okej.
I złoto. 9.
Ja muszę tu... Nie mam. Aha, tu jest.
Znowu mi się kilof skończył.
To czekaj. Ja muszę te złote jabłko chyba zrobić.
Masz żelazo!
Mam dla ciebie, zaraz będziesz miał hełm. Masz hełm. Aha, ty musisz spodnie, okej. Czekaj. Nie wiem, co ja mam robić. Ja się boję.
Enchantować miecz?
Tak.
Ostrość 1.
Jest. Ja też mam ostrość 1.
8.
I 8.
8 przecin... Jest! Jesteśmy koksy. Szybko robimy złote jabłka.
Złote jabłka ty już masz, ja nie mam.
Złote arbuzy!
Jakie złote, nie złote arbuzy. Złote jabłko mogę mieć. Odsuń się. Złote jabłko już. Każde jabłko.
Kurde, dobra. Ej, ja nie mogę zbroi zenchantować, Marcin.
Czemu?
Bo cały level... Bo ja miałem tylko 4 levele.
A co dałeś na 4?
Miecz na 4 dałem.
Po co?
Nie wiem. Dobra, mniejsza o to. I tak to wygramy. Musimy łuk...
Poczekaj. Ja ci muszę ten. Spodnie, jedno żelazo. Ja ci muszę zrobić spodnie.
Okej.
Jedno żelazo, szybko. A ty sobie zrób, kurde, kilo kamienny.
Już robię.
I kopaj.
Raz, dwa, trzy.
Musimy mieć jedno żelazo, bo mamy jeszcze 4 minuty do deathmatchu.
Do czego?
Do deathmatchu.
O kurde.
Dobra, już mam 9 żelaza, już ci zrobię. Już ci robię, już ci robię. Kurde.
Kopać?
Masz. Masz, nie, masz.
A jaki masz level?
No ja mam 0.
Ja też. Chociaż szybko sobie klatę zenchantuję. Kop, kop Maciek.
Ej, a jaką, co ja mam zrobić? Chcesz złote jabłko drugie?
Tak.
Albo nie, bo to... Czy arbuza?
Arbuza złotego.
Coś tu jest, zły! Nie, nasz! Nasz jest. Tak, nasz! Ho!
Masz?
Ho! Tak, nasz!
Na pewno?
Nie mamy czasu. Tak, nasz.
Szybko. Muszę szybko zdobyć lew.
A jak to... Bo to jest Melkor! Tak, to jest nasz. Melkorster zabił się. Ej, my to...
Jest!
Każdy ma, nas jest po trzech. Co on zrobił? Tu są itemy! Jego itemy są. On tu wybuchnął.
Miał coś fajnego?
Nie. Masz jedno... Mamy kowadło.
No wiem. Ale do niczego nam się nie przyda.
Czekaj. Czekaj. Czekaj.
Co ty robisz?
Nic wybucham. Chcesz enchant?
Nie.
Ja przepalam złoto, będziesz miał ten. Ja ci zenchantuję, bo ja mam prawie cały level. To nie bierz, bo ja wezmę, okej? Gdzie ty jesteś?
Okej.
Gdzie ty jesteś? Okay.
Szybko. Nie mogłem...
Co ja miałem zrobić? Skrzynia! Mam głupie rzeczy. Nas jest tylko wiesz ile?
Ile?
3.
O nie, przegramy to.
Ja mogę drugie złote jabłko, czy ty?
Daj mi złote jabłko, bo ja jestem słabszy od ciebie.
Ja chcę złoty arbuz. Jak się robi złotego arbuza?
Otaczasz arbuza złotem.
Nie da się.
A, golden ten. Nuggety trzeba. Złote. Daj ci zrobię.
Okej. Nuggety?
Tak, nuggety. Wiesz, jak się robi nuggety?
Już mam.
I otaczasz nuggetami.
Samorodne.
Działa?
Tak. Złote arbuzy mamy!
Ile?
Mamy jeden. Każdy po jeden ma. Tu, kobel, kobel. Okej, może to wygramy. Nie wiem. Masz coś?
Mam dwa żelaza!
Dobra, przepalać trzeba. Szybko, zdążymy. Ja muszę jeszcze troszkę. Muszę mieć troszkę do tego. Masz coś, bo ja...
Zenchantuj mi.
No jeszcze nie mogę.
Byłeś u Marcina?
Nie, przyniósł mi.
Wiedziałam, że masz nikomu nie otwierać, nie?
Ale on mi przyniósł. Babciu.
Ja przyniosłem? Nie mam. Dobra, ja... Dobra, chodź, przygotowujemy się. A jak zjeść złotego arbuza? Co on daje złoty arbuz?
Sam nie wiem.
Dobra, jemy złote jabłka zaraz.
Okej.
Trzymaj, trzymaj złote jabłko. Nas jest tylko dwóch. Tylko ty i ja.
O nie. Wygramy to.
Tak, no ostrość jeden i ja też mamy.
Myślę, że zdążymy to zrobić do końca odcinka. Czekaj, przetop jeszcze jedno żelazo.
Nie zdążymy.
A jaki masz level?
Mamy 10 sekund. Coś tu jest. Zobacz, ile ludzi. Dobra, wiemy trzymaj złote, jest złote jabłko, jest. Trzymaj się mnie, chodź. Trzymaj się mnie. No tak, bo tam czekaj, czekaj.
No i...
Oni muszą sami do nas przyjść. Chodź. Niech oni się nam pozabijają.
On mnie atakuje, atakuje mnie!
Uciekaj!
Uciekam, uciekam! Gonią mnie!
Nie też!
Wygramy to?
Dedłeś?
Nie!
Szybko na niego!
Zabił mnie!
Kurde, też dedłem!
Ja cię, tak fajnie było! No to koniec tego odcinka, nara!